Kap, kap, błękitne kropelki, klap, klap.
Przez kilka ostatnich dni w Rybnickim Centrum Kultury późnymi popołudniami trwały intensywne przygotowania do kolejnej premiery. Tym razem na deskach teatru ćwiczyło 30 młodych aktorów w Teatrzyku Guziczek, który działa przy Rybnickim Centrum Kultury. Dla blisko połowy artystów zaplanowana na sobotę 13 kwietnia premiera spektaklu Zielony wędrowiec była tak naprawdę pierwszym poważnym sprawdzianem aktorskim. Przed oficjalną premierą w sieci pojawiło się także zaproszenie na spektakl.
Zielony wędrowiec. To piękna opowieść o stworku, który szuka swojej zielonej, wymarzonej krainy. Czy ją znajdzie? Zobaczycie 13 kwietnia w Teatrze Ziemi Rybnickiej. Serdecznie zapraszam.
Okazuje się, że wiele osób skorzystało z zaproszenia i wzięło udział w sobotniej premierze. We foyer oraz na widowni pojawiły się rodziny, bliscy i znajomi młodych artystów, ale także inne osoby, które przyprowadziły ze sobą swoje pociechy. Chwilę później na scenie pojawiła się reżyser widowiska Izabela Karwot, która dziękując za liczne przybycie zaprosiła publiczność na spektakl. Zielony wędrowiec, jak mogliśmy przeczytać w ulotce, to poetycka, pełna humoru bajka o przyjaźni, ale również strachu przed obcymi, tolerancji. Okazuje się, że bycie innym nie jest wcale proste. Główny bohater bajki, stworek, mieszkaniec szarej stworii, pewnego ranka budzi się zielony. Szara, jak wszystko wokoło rzeka, pokazuje mu tylko szare odbicie.
Wygląda podejrzanie.
Nasz bohater postanawia wyruszyć w świat, aby znaleźć zieloną rzekę i zobaczyć na własne oczy swoją zieloność. Przez ponad 40 minut towarzyszymy stworkowi w jego przygodach. W każdej odwiedzanej krainie stworka witają inaczej.
Ja jestem zielony wędrowiec i muszę dalej wędrować.
W końcu bohater podążający za swoimi marzeniami dociera do zielonej krainy i wreszcie przestaje być inny. Z tej rozśpiewanej opowieści dowiadujemy się, że wszystkie kolory są równe i każdy z nas, podobnie jak stworek, ma prawo do swojego miejsca na ziemi. Dopełnieniem widowiska są kolorowe stroje, znakomita muzyka oraz gra świateł. Zielony wędrowiec to taka teatralna dobranocka dla dzieci i dorosłych.